Wykonanie digipacka na pendrive plus jedną płytę przy użyciu potrójnej maszynki. Wyjmujemy pokrywę z maszynki i przekręcamy ograniczniki pozycjonujące w przeciwnym kierunku. Zrobienie digipacka na pendrive plus jedną płytę zaczynamy od umieszczenia ograniczników w miejscach, które będą odpowiadać długości przekładki do tego przeznaczonej. Wkładamy przekładkę pomiędzy ograniczniki. Odklejamy taśmę z przekładki. Wydrukowane zdjęcie, które ma być na zewnętrznej stronie opakowania, przyklejamy do przekładki. Aby nie zabrudzić, czy też nie zarysować zdjęcia, na wierzch kładziemy oderwany papierek z przekładki. Za pomocą rakli usuwamy wszelkie pęcherzyki powietrza. Raklę przesuwamy od środka na zewnątrz. Przekręcamy przekładkę na drugą stronę. Odklejamy taśmę i przyklejamy zdjęcie wewnętrzne. Powtarzamy czynność z usuwaniem pęcherzyków powietrza. Zrywamy papierek z taśmy na piance. Dobrze jest palcami wygładzić brzegi pianki w kierunku kleju. Do tacki przyklejamy kółeczka samoprzylepne. Delikatnie, końcem ostrza podważamy kółeczko i przyklejamy je do tacki. Odklejamy folię z kółeczek samoprzylepnych. Jeżeli posiadamy dodatkową pokrywę do formatu trzysta trzynaście, tackę wkładamy po lewej stronie, a piankę po prawej.
Zwracamy uwagę, żeby magnesy znajdujące się w tacce i piance były po zewnętrznych stronach pokrywy. Jeżeli nie posiadamy dodatkowej pokrywy trzysta trzynaście, możemy do tego użyć pokrywy potrójnej. W tym przypadku ogranicznik pionowy znajdujący się w środku przenosimy na zewnętrzną stronę maszynki, a w jego miejsce wkładamy ogranicznik blokujący przekładkę. Przekręcamy lewy ogranicznik pozycjonujący. Do pokrywy potrójnej piankę wkładamy w środku, a tackę po lewej stronie. Należy zwrócić uwagę, aby szerszy grzbiet znajdował się po lewej stronie, a węższy po prawej. Umieszczamy pokrywę między ogranicznikami. Przez otwory w pokrywie dociskamy lekko piankę i tackę do przekładki. Przekręcamy ograniczniki pozycjonujące. Za pomocą nożyka docinamy krawędzie pod wymiar pokrywy z trzech stron. Dobrze jest ustawić nożyk w pozycji jak najbardziej poziomej. Nie tniemy nożykiem w pionie. Pierwsze cięcie należy wykonać delikatnie w celu zaznaczenia linii cięcia. Ostrze najlepiej jest prowadzić lekko nagięte w stronę pokrywy. Docinamy przekładkę kilka razy do momentu, aż poczujemy pod nożem szybę. Zdejmujemy pokrywę. Gdyby nie udało nam się dokładnie dociąć krawędzi, możemy ponownie przyłożyć pokrywę i powtórzyć czynność. Po docięciu trzech stron wyjmujemy digipacka z pokrywy i obracamy go o sto osiemdziesiąt stopni. Docinamy ostatnią stronę. Jeżeli posiadamy dodatkową pokrywę trzysta trzynaście, od razu docinamy wszystkie cztery strony digipacka. Zdejmujemy pokrywę i jeszcze raz dociskamy piankę i tackę w miejscach, gdzie znajdują się kółeczka samoprzylepne. Naginamy opakowanie z jednej i z drugiej strony. Przy użyciu rakli bigujemy grzbiet. Podczas wykonywania digipacka na pendrive i jedną płytę rozłączamy raklę na dwie części i dociskamy dwukrotnie jedną z połówek od szerszej strony.
Profilujemy palcami grzbiet, tak aby opakowanie lepiej się zamykało. Dla lepszej estetyki możemy zaokrąglić narożniki. Energicznym ruchem dociskamy górną część zaokrąglacza, opierając nadgarstek pomiędzy wystającymi bolcami. Teraz pozostaje nam tylko włożyć nadrukowaną płytę oraz pendrive i cieszyć się z uzyskanego efektu.